Witam Was na moim kanale i w moim pierwszym filmie. Skoro tu jesteś, to pewnie interesujesz się tradingiem, a ten kanał to miejsce, gdzie będę chciał się dzielić takim moim dziennikiem tradera, czyli moimi takimi codziennymi albo prawie codziennymi analizami, trade'ami z rynku S and P pięćset. To jest jedyny rynek, na którym handluję. Jako że nie zawsze rynek jest czytelny, więc nie, nie traduję też codziennie. Siadam codziennie do tradingu, codziennie analizuję, ale nie codziennie podejmuję ruchy. Ale bez względu na to, czy jest to wygrana, czy przegrana, filmik z analizą trafi tutaj. Utworzyłem ten kanał tak naprawdę z dwóch powodów. Po pierwsze, dla siebie samego, ponieważ uważam, że takie późniejsze nagranie i analiza swoich ruchów bardzo pomaga w analizie swoich błędów i zapamiętaniu ruchów rynkowych. Tylko takie na bieżąco, że zrobię ten trade i w ciągu tam godziny przekazuję sam jakby do siebie i dla was też, dlaczego, na jakiej podstawie podjąłem takie, a nie inne ruchy. Myślę, że prowadzenie takiego papierowego dziennika czy Excela nie jest to samo. Do tej pory prowadziłem takiego Excela i totalnie w dłuższym terminie nie odzwierciedla to ruchów, nie daje żadnych prawdziwych statystyk, ani, ani nie idzie tam wysłuchać swoich własnych emocji z danego tego trade'a po jakimś czasie. A taki, do takiego filmu zawsze można wrócić, spojrzeć na niego, jak się tradowało tydzień temu, miesiąc temu, rok temu. Po drugie, chciałbym poznać tu ludzi, którzy tak jak i ja interesują się day tradingiem, używa, którzy używają również instytucyjnych narzędzi jak V WAP, Market Profiles, Dom czy Footprint. To nie jest gra na, to nie jest jakaś gra na TradingView po prostu. I gwarantuję Wam, że będzie szczerze, konkretnie i bez owijania w bawełnę. Chcę, żeby ten kanał był miejscem, gdzie realnie zobaczycie, jak wygląda trading dzień po dniu, a nie tylko jakieś piękne screeny z wynikami z fejkowych kont. Ale do rzeczy. Dzisiejsza analiza. Bardzo, ale to bardzo wolny rynek dzisiaj. Mamy jutro C P I, więc rynek nie, niezbyt miał dzisiaj udany volume. Było to trzydzieści procent poniżej średniej. Mm. Mamy tutaj, obecnie jest minus dwadzieścia dziewięć procent od średniej. I skąd wzięła się analiza? Otworzyliśmy się, gdzie my się tu otworzyliśmy? W tym momencie tutaj, gdzieś dzisiaj, było to poniżej wczorajszego volume, e, volume, co ja mówię, poniżej wczo-, wczorajszego value rynku. Więc w teorii moglibyśmy się spodziewać spadków, ale mimo wszystko tutaj nam ładnie Bollinger Bands utrzymał. Cały czas jesteśmy nad tym, cały czas buyersy są pod kontrolą. Także dzisiejsze bias było na longa. W sumie rynek się otworzył i był bardzo wąski. To jest nieprzeciętnie wąski rynek. Zobaczcie, jaki tu mamy composite value. Dużo większy niż, niż, niż w ogóle to otwarcie.
Dlatego nie zagrałem tu na początku, bo się bałem. Myślałem, że bardziej ten rynek wpadnie w balans i będzie po prostu balansował. Jakby to zejście było tutaj gdzieś do minus dwa S D, wtedy na pewno grałbym longa, bo raz, że bylibyśmy na edge'u, to dwa, że pasowałoby to do mojego bias. Ale jako że tu szliśmy do góry, nie bardzo jakoś widziałem tego trade'a, odpuściłem go. Wróciłem po jakimś czasie na market, chyba dopiero po jakiejś godzinie czy półtorej. E, byliśmy gdzieś w tym momencie. Mieliśmy rejection tutaj pod V WAP-em. Wybiliśmy się ładnie powyżej V WAP-a. Znaleźliśmy akceptację powyżej tego V WAP-a i zobaczyłem, że jest tutaj absorpcja. Jak puszczę Wam crossa, to możecie sobie zobaczyć na dole na cumulative. Mieliśmy cały czas przyrost sprzedających, a cena mimo wszystko szła do góry. Czyli mieliśmy tak zwaną absorpcję. Także jak widzicie, od razu moje wejście za pełen kontrakt. Tutaj dobiliśmy zero przecinek trzy bodajże. No i gdzieś tutaj na tych szczytach był to mniej więcej cel, też żeby gdzieś tutaj wychodzić. Aczkolwiek spodziewałem się, że rynek pójdzie wyżej do previous day high. Także jak zobaczyłem tutaj, że rynek zaczyna iść bokiem, pozamykałem wszystko, co w sumie jak na razie wygląda, że było słuszne. Aczkolwiek może to być lekki, lekki pullback i tak wybijemy to dzisiaj jeszcze previous day high. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Ale ogólnie dzień udany. pięćset osiemdziesiąt siedem dolarów zysku w... Jak ten trade dzisiaj wyszedł? trzynasta dziesięć do trzynasta czterdzieści jeden, czyli w pół godziny. Nie sugerujcie się też tym czasem, co tutaj Wam podaję z Sierry, bo jest tutaj ustawiony czas Chicago, tak jak się otwiera giełda w Chicago, czyli o dziewiątej trzydzieści ich czasu. Otwiera się amerykańska giełda, amerykański rynek, pojawiają się największe ruchy. Jest to jedyny czas, kiedy, kiedy gram na markecie. Także czasu polskiego chyba trzeba dodać sześć godzin? Jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. Na pewno sto pięć godzin do, do czasu U K. No dobra, no i w sumie tyle na dzisiaj, tyle na pierwszy film, na wprowadzenie. Mam nadzieję, że będzie to fajnie szło i, i, i widzimy się w następnym filmie.